Dobry wieczór. Kroki ku mnie samej. 160 dzień doświadczania mnie samej. Jest godzina, która jest godzina? 17:30. Jesteśmy po przerwie. Za chwileczkę zaczynamy kolejne rysowanie. I powiem Wam, że dzisiaj tak absolutnie byłam na dworze może przez 5 minut. Bardzo mocne transformacje. O tam to wszystko, co się dzieje, to tam na tej tablicy jest już zawieszone. Stefania tam czeka, żeby się skończyła przerwa. Joanna gdzieś się kręci za moimi plecami. Magda schowała się w pokoju. I pomyślałam sobie, że dzisiaj takie kroki ku mnie samej z krzesełka przy stoliku. Nie zawsze tak jest. Przeczytam Wam, kochani, fragment książki. Dzisiaj tak naprawdę to jeszcze nie mam czego opowiadać. Może jutro jakieś refleksje. Może jutro też dziewczyny będą chciały nagrać jakiegoś live'a, żeby podzieliły się tym, co czują, co im przychodzi, jakie transformacje się zadziały. Dzisiaj naprawdę, kochani, króciutko. Pali Joanna w kominku cały dzień. Jest bardzo gorąco, że ja już zaczęłam się rozbierać. Na dworze, jak na dworze, była Asia, jak na dworze? Asia?
Ciepło.
Ciepło na dworze?
Kurwa, upał.
Stefcia, ona przeklina mi tutaj, normalnie w ekran mnie. Będzie pip, pip.
No, jest dosyć w miarę umiarkowanie.
Pip, pip. Magdalena, na dworze zimno czy ciepło?
Ciepło.
Ciepło. Widzicie? Ciepło. To ja dzisiaj miałam dezertera.
Ja byłam bez skarpetek.
Ja dezertera dzisiaj miałam i nie poszłam. Przeczytam wam.
Zapomniały butów zdjąć.
Może podacie stronę książki, może otworzę, będzie tak, jak już jesteśmy razem w jednym polu.
Cześć kochani, my dzisiaj
Ojoj. Przepraszam.
78.
78. Strona 78. A kto zna ciebie najlepiej? <laughs> To ty przede wszystkim powinieneś siebie dowartościowywać. Chwal się, to nie egoizm. Wychwalaj swoje cechy, podnieś swoją wartość, pokaż światu swoje zdolności bez obawy, że komuś się to nie spodoba. Uwierz, że jesteś najlepszy, a wtedy nie będziesz już prosił i zabiegał o dowartościowanie. Dokładnie, kochani, jest dzisiaj to, co się tutaj wydarza. Nowe rysunki. Pokaż, Asia, ten rysunek Stefanii. Pokaż ten rysunek.
On już jest tam.
Powiem Wam, że Stefania to jest jej drugi rysunek. Może zrobimy, jak mówiłam, jakiegoś live'a. Zaraz doczytam. To jest jej rysunek, który na dzisiaj stworzyła. Ja jestem po prostu pod wrażeniem. Stefcia, twój rysunek leci w świat. Coś tam powiesz, autorko tego rysunku?
Słucham?
Nie, o tak właśnie, do widzenia. Ona jest poza zasięgiem. Poza zasięgiem, gdzieś tam zamknięta.
Ale to może jak będzie nagranie, to być może dziewczyny będą chciały powiedzieć o tym, co się zadziało. To też jest odwaga, to jest też... My znamy siebie najlepiej, tak jak tutaj jest napisane. Każdy z nas posiada blokady wywołane przez wzorce. To informacje zgromadzone w naszym ciele, zbierane przez pokolenia i wcielenia, które powodują ograniczenia, frustracje, którymi rządzi podświadomość w czasie naszej nieświadomości. Przysłaniają one nam nasze prawdziwe ja, naszą zdolność do realizacji siebie w miłości. Pozbądź się ich poprzez świadome transformacje. Odrzucenie. Czujesz się samotny i niechciany? Blokada, która powoduje lęk przed byciem prawdziwym sobą. Jesteś wspaniały, więc nie bądź w izolacji. Zawsze jesteś potrzebny. Gdyby tak nie było, nie byłoby cię tutaj. Nie oczekuj od nikogo tego, czego pragniesz, bo w pierwszej kolejności musisz to sobie sam ofiarować. A kiedy już będziesz tym emanował, to tylko to będziesz sam do swojego życia przyciągał. Prawo rezonansu jest równe dla wszystkich. Zakochaj się w sobie miłością prawdziwą. Teraz jest ten najlepszy czas. Zmień myślenie na pozytywne. Wszystko po coś się wydarza. Wczoraj też, może taka refleksja po wczorajszym dniu. Taka przyszła dla mnie moja refleksja. Siedziałam tutaj i na tej kartce były bazgroły takie podobne do tego. I mówię do dziewczyn, zobaczcie, z tych bazgrołów może powstać piękna neurografika. I tak też się stało. Pokazałam im, że można z czegoś zrobić coś, co wygląda tak. I potem przyszło takie rozmyślanie, którędy do szczęścia. Jam jest. Już nie jeden raz, idąc moją drogą, mówiłam o sobie, jam jest i z jakiej pozycji tworzę. Czy tworzę z pozycji lęku, czy z pozycji miłości? Jeżeli jam jest z pozycji lęku, to tworzę z oporu, czyli tworzę brak. Jeżeli jam jest z pozycji miłości, tworzę lekkość i obfitość. I powiem Wam, że dla kogo to było zapamiętane? Dla Ciebie? Dla Ciebie? Dla kogo, Stefcia? Ty to sobie zapisałaś? To?
Słucham?
To sobie zapisałaś?
To sobie zdjęcie zrobiłam.
Zdjęcie, tak. No, ona jest poza zasięgiem, ale to wiecie. Tam gdzieś szuka w swoim.
Bo ja mam krótką pamięć, wiesz o tym, ten PESEL to już ma to tak.
PESEL ma, ale każdy ma taki sam PESEL. Tyle samo jest tych. <laughs> Tyle samo cyferek jest w PESEL-u.
Tyle samo. I tak sobie pomyślałam, że takie właśnie zobrazowanie tego, którędy do szczęścia, no odpowiedź jest prosta. Jam jest, ja jestem miłością i żyję w obfitości, w lekkości, bo to do tego prowadzi. Taka moja refleksja dzisiaj nad tym, co się pojawiło wczoraj. Takie moje kroki ku mnie samej. Takie moje kroki, że doświadczyłam dzisiaj też ogromnego, nie wiem, to nie było zdenerwowanie, niepokój, jak to nazwać? Niepokój czy zdenerwowanie z niepokojem? I patrzę też na siebie jako osobę, która w swojej top piątce ma empatię. I jak ta emocja, która się pojawia, jest przeze mnie przeżyta. Mówię, dziewczyny, spokojnie, u mnie emocja musi wybrzmieć do końca. Muszę po prostu powiedzieć to, co mam do powiedzenia, wyrzucić z siebie, żeby to, co gdzieś tutaj w niepokoju zalega w środku, się uwolniło. I tak właśnie jest. I ja siebie obserwuję codziennie. Czy jestem zadowolona, że mam tak silne reakcje? Może niekoniecznie, ale skoro to w talencie, to jeszcze trzeba trochę popracować z talentem empatia, żeby aż tak bardzo mocno to serce nie bolało. I to jest też to, czego się uczę. To jest też, jak transformuję to moje akurat zapiski. Tam kolejne prace, które wykonuję dokładnie tak samo jak dziewczyny. O tak, trochę ciemno jest tam, nie widać. I za chwileczkę zabieramy się za kolejne rysowanie. Tyle dzisiaj z kroków ku mnie samej. Jutro jeszcze ostatnie czytanie z mojej pierwszej książki. I tak oto Wam, kochani, zareklamowałam całą moją twórczość pisarską. Być może ktoś będzie chciał. To niech wskoczy do wydawnictwa Ridero i znajdzie tam pisarkę o nazwisku M. Viridi i poczyta. 25% każdej z książki jest, każdej jest do przeczytania. Być może kogoś zainteresuje i zechce mieć takiego białego kruka. Kto to wie? <laughs> Kto to wie? Te wszystkie bestsellery, one się tworzą, one się tworzą, one się tworzą dzięki Wam. Im więcej sprzedanych, tym bardziej, jak to mówią, tym bardziej wartościowa i rozchwytywana książka. Tak. Moje rysunki neurograficzne też doprowadziły mnie do tego, że mam odwagę o tym mówić, że mam odwagę reklamować moje książki, że mam odwagę reklamować warsztaty, że mam odwagę mówić o tym, co czuję, czy jestem zadowolona, czy nie, że mam odwagę mówić o tym, że martwię się o kogoś, że lubię Joasię, że byłam wczoraj bardzo stanowcza dla Magdy, że Stefcia dzisiaj odkryła coś, co się w niej dzieje. Moja empatia jest taka, jaka jest. Zobaczcie, po moich oczach już wszystko widać. I uczę się tego, żeby w środku był spokój, żeby to serce nie waliło jak młotem, żebym nie czuła się tak, jakby za chwilę ono miało się rozpaść na kawałki. I tego się też uczę. I uczą mnie takie sytuacje. I droga mnie uczy, i wszechświat stawia mi sprawdzajki. A ten, co mnie prowadzi, mówi, dasz radę. Ja wiem, że ja dam radę.
Ale tak to dzisiaj właśnie. Tak trochę dzisiaj mi było smutno. I tak zaraz po tym smutku włączyłam te nagrywanie. Ale czasami nie idzie ukryć wszystkich emocji. Dzisiaj tyle. Może jeszcze wieczorem, jak będą chciały jakiegoś live'a, ale to one muszą chcieć. Na ile zmęczenie albo niezmęczenie im pozwoli. Do następnego razu. Dzięki.